Słuchajcie, w dzisiejszym filmie naprawdę zrobiłem mnóstwo trików i grałem na nowej mapie Blo Laser Dash. Słuchajcie, jeśli jesteście ciekawi, czy mi dobrze poszło, to oglądajcie do końca. I zobaczcie, mam teraz na głowie takie nowe okulary i teraz w nich będę kręcić filmy, teledyski, shorty i do zobaczenia na tym filmie. Siemano, witajcie, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj wybrałem mapę Block Dash, ale z laserami, więc chciałbym zobaczyć, czy ten skin się sprawdzi na tej mapie. Okej, już tutaj nam się wybiera. Polecam wam oczywiście mój teledysk Marcel Gitara Button. Link do tego teledysku będzie w opisie. A my zaczynamy. Pyk, no jest. Dobra. Let's go. Pyk. O dobra, już widzicie, tutaj lasery pierwsze się pojawiają. Hop. Pyk i pyk. Dobra. O kurde. Pyk. Okej. Hop. Hop. Okej, słuchajcie, przeszedłem. Idziemy do kolejnej rundy. Okej. Pyk. Lecimy dalej. Pyk. Stumble Guy'a muszę wyemilino, wyemin... Muszę go wyrzucić z tej rundy. Okej. Pyk. Teraz tu. Przychodzę, okej. Okej, słuchajcie, teraz finał. Proszę, wygrajmy. Yo! Pyk. Pyk, pyk. Dobra. Dobra. Okej, teraz tu, nie, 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 nie. Okej. Muszę się skupić i nie przegrać tego. Aha, okej. Okej, słuchajcie, jeszcze tylko trzy mapy już w tym filmie jako ostatnie będą. Mam... Zgad- Spróbujcie zgadnąć, jakie to tym razem będą mapy.
Okej, słuchajcie. Słuchajcie, teraz kręcimy kołem. Mam nadzieję, że nam teraz coś fajnego wypadnie. Bo chciałbym, no, wygrać kilka jeszcze rund w tym filmie. Ach. Okej, słuchajcie, dobra. Teraz już tutaj gramy. Pyk, pyk. Oj. Dobra, dobra. Jo. Dobra, super. Okej, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.